El señor Siwiec.
Pan Siwiec, minuta.
Szanowna Pani Przewodnicząca, przestańmy marudzić, że nie ma wspólnej polityki europejskiej. W jednych miejscach ona jest, w innych miejscach jej nie ma. Akurat jeśli chodzi o politykę sąsiedztwa, ta wspólna polityka jest. W sposób wyjątkowy w północnej Afryce może, mogą nowe kraje wspierać Zachód, dlatego że Zachód nie ma wiarygodności. Tą wiarygodność mają ci, którzy dokonali rewolucji w krajach Europy Wschodniej. A na wschodzie interesy mamy wszyscy. Ma Wschód, ma Zachód. Natomiast państwa stare mają pieniądze, mają środki. Potrzebujemy tych pieniędzy, żeby politykę, wspólną politykę sąsiedztwa prowadzić i na wschodzie, i na południu, budować swoją wiarygodność. A jeżeli mówimy o polityce w dziedzinie obrony, co to za polityka w dziedzinie obrony, której nie ma, w której Europa nie ma armii? sześćdziesiąt samolotów europejskich lata nad Libią, lata głuchych i ślepych. Nie ma wywiadu, te samoloty nie są w stanie wykonać skutecznie tej misji. Gdyby Amerykanie nie włączyli się w tę misję na początku, nic by nie było, nie byłoby żadnego, żadnego efektu. I przestańmy marudzić, że nie ma polityki wspólnej tak długo, jak nie będzie wspólnej armii, tak długo nie będzie wspólnej polityki w dziedzinie bezpieczeństwa i obrony. Dziękuję.